Nie wiesz, co to jest?
Wiem. To są schody.
To jest, to jest materiał antypoślizgowy. Macio to robił.
No, no, okej.
No.
Okay. Dobrze, miło z jego strony.
Fajnie, nie?
No.
Chłopaki w ogóle, holikistki i cała ekipa. A jeszcze Panzerwerk pięćset siedemdziesiąt trzy, tak? Żebym nie pomylił. siedemset pięćdziesiąt, nie, grupa.
Który? Schill.
Gru, nie, holikistki to raz, grupa Schill, ale holikistki, bo oni się opiekują, ostatnia akcja była shillowanie. I właśnie,
Ten siedemset pięćdziesiąt cztery.
nie, to trzy chyba. No, no w każdym razie pozdrawiamy chłopaków z grupy Panzerwerk i tu numer, przepraszam, ale wypadło mi to w tym momencie z głowy. Drodzy moi, to jest e, druga część tego materiału, który chcieliśmy wam pokazać. Czekajcie, jeszcze tylko trochę ustawię tą kamerę, dobra. E, generalnie chodzi o to, że... O co chodzi? Chodzi o to, że...
Ty.
No.
Ja chcę przypominam, że ty skończyłeś zasłoń- zasłaniając kamerę i miały, mieliśmy się teleportować, tu miałeś odpokazać.
Odpokazać?
Tak.
No.
I jeszcze kaskiem zasłoniłeś.
Dobra, to zrobimy to za chwilę. No co, no nie mam kasku, no. Mam czapkę. Beret. I znowu, że, że ja niby taki modny jestem.
Tak Tomek zakłada czapkę.
To ja tylko zasłaniam, nie wziąłem kasku. Dobra, jesteśmy w grupie warownej Schill i dzisiaj chcieliśmy wam pokazać pewnego rodzaju em, odbicie lustrzane. No nie może w stu procentach, ale generalnie chodzi o to, że ten obiekt jest bliźniaczo podobny do, do naszych koszar.
W sumie nie wiem, co ty chciałeś pokazać, ale dobra, jak ja tutaj powiedziałem, że dzisiaj będą niespodzianki.
No nie, ty powiedziałeś, że to jest właśnie obiekt, który chcemy pokazać.
Nie, to powiedział kto inny.
Nie, ty powiedziałeś, że jedziemy do Schilla po to, żeby y, pokazać coś na y, koszarach.
Przypomnij sobie. Nieprawda, to ty powiedziałeś, że pojedziemy do Schilla po tym, jak ktoś powiedział, że bardzo podobny jest jak coś tam.
No dobra, no dobra, dobra, już niech ci będzie.
Nie, niech ci będzie, taka jest prawda.
Nie pamiętam, kto powiedział, bo
Jezus Maria, taki młody, a już skleroza.
zakręcony jak słoik pod ziemię momentami.
Jak słoik ogórów na zimę.
No dobra, Przemek. E, I co, mówisz, że nie jest podobny?
Jest.
No jest. Ja tak zerkam ten szyb. Poczekaj, jeżeli były w nim schody i tutaj raczej myślę o Schillu, o, o koszarach, o ludku, jeżeli były schody...
Ludy. Na pewno nie były takie. To już ci powiem.
Na pe- Aha.
Ja stawiam tam na drewnianą konstrukcję albo jakąś inną, albo coś takiego, bo tam nie były takie.
Tak czy inaczej.
Nie mam jej skotwienia tam.
Przemek, zobacz, zobacz.
A przynajmniej ja nie kojarzę.
To jest właśnie to, o czym ja myślałem. Wyjść, przejść i wejść.
Wejść, przejść, wejść.
No.
O kurde.
Rozumiesz?
A, dobra, wiem.
Rozumiesz?
Twój skrót myślowy z... już rozumiem.
To przy okazji musimy Leszkowi pokazać.
Mhm.
Ale tam jest chyba większy przedsionek moim zdaniem. Rozumiesz?
Tam jest trochę inna sytuacja, zacznijmy od tego, bo tam przy, przylega, y, przylega do koszar.
No jest. Wchodzi w obrys.
Tak.
No.
Dobra.
No, bo, bo generalnie prowadząc działania na Schillu, bardzo, przepraszam, na, na Ludendorffie, bardzo mocno się zastanawialiśmy nad pewnymi rozwiązaniami. No jest trochę inny. Jest, bo tam był dach normalny, nie?
Tak normalny.
Co?
O czym mówisz? Jaki dach normalny?
No, że nie był skośny, nie było tak, czegoś takiego.
Tunel był.
Był tunel?
Tunel był skośny. Znaczy sklepiony.
Ale w koszarach?
Oczywiście, że tak.
No nie.
No tak.
No nie.
No tak. To weź już, żebyśmy nie te, te, ten... Teleportujmy się na koniec tego korytarza.
Aha, dobra, okej. O, co mówiłem?
Dobra, i to, i to pewnie o tym myślałeś, tak przynajmniej ja czytając, bo początek tego filmu to jak tam zacznie się, to jestem bez mała przekonany, że część naszych widzów to się nie zorientuje, o co ci chodzi.
Tak. Przez. Przestań.
Jestem bez mała pewien. Dobra, jaki mamy strop?
Kwadratowy.
Mhm.
W sensie płaski. No nie ma to.
A na Ludendorffie jaki jest?
Płaski.
Tak? W którym miejscu?
Na dole.
No dole, był płaski, jakby był.
No tak, no ale o tym mówię właśnie, Przemek.
I tu jest to podobieństwo. Ja już, ja już wiem, o czym ty myślałeś.
No. No.
Właśnie ty o tym myślałeś.
I zobacz. I teraz jakby troszkę mi się rozjaśnia. Ruheraum jest. Generalnie chodzi mi o to...
Tu mieszkał dowódca, zdaje się. Tu albo tu, nie, tu mieszkał dowódca.
Przemek, nie czepiajmy się szczegółów w tym momencie, bo bardziej chodzi mi o pewną, pewną zasadę działania. Zobacz, w suficie mamy yy, przewody i teraz tak, na pewno tam również były szyby komunikacyjne, korytarze komunikacyjne.
No. Korytarze. Okej.
I obok były pomieszczenia i zastanawiałem się, jak grube były ściany. Dobra, pasuje. I te wszystkie pomieszczenia Ruheraum, które tam były, nie tylko zresztą, mogły być w ten sposób zrobione. W momencie, kiedy złożył się, e, złożyła się podłoga, e, ściany się poprzesuwały, została nam pusta przestrzeń.
Okay. Mhm.
I według naszych obliczeń, oględzin i tak dalej, wynikało, że rzeczywiście tak to mogło wyglądać.
Na bank tak wyglądało.
Mm, tylko pomieszczenia, nie, nawet nie były dużo większe.
Ale powiem ci tak, wiesz co jest najważniejsze, naj, czy najważniejsze z całej tej sytuacji? A w którym roku były wybudowane tamte koszary?
No wcześniej.
A w którym roku Schill?
Nie wiem. trzydzieści sześć, siedem?
osiem, dziewięć?
osiem, dziewięć. A Ludek był wcześniej.
Ta część dokładnie w tym samym czasie.
Aha. No ale jakby wychodzimy za każdym razem z założenia, że Ludek był,
Czekaj, czekaj, i tu się zatrzymaj na chwilę, bo my jeszcze mamy tam do wyjaśnienia jedną rzecz.
Ludek był pierwowzorem. Aha, wiem, o czym myślisz, o czym mówisz.
Wnęka. Powiem ci, ja ją sobie tam obejrzałem, jak już wyłączyliśmy kamerę. Tam wygląda tak, że jest betonowa ściana, więc jakikolwiek ewakuacyjny nie wchodzi w grę.
To, to doszliśmy do tego.
Ale tak, dokładnie, ale to już było poza kamerą.
Mhm, mhm.
Na kamerze jest jeszcze tam te różne teorie braliśmy.
Mhm. Tak?
Tak, bo my później rozmawialiśmy.
Mhm. Dużo rozmawiamy.
I zobacz, i tu na przykład, w tym miejscu, to z tego, co ja sobie przypominam i, i na, raczej się nie mylę, to tutaj było miejsce, taka szafka elektryczna.
Jakieś okno rewizyjne. Aha, że tu była szafka elektryczna. No, rzeczywiście przewody mogły tu wychodzić.
Tak.
Kanałem technicznym rozprowadzone. Hmm.
Także y, ja bym się, y, tak po krótkim zastanowieniu, ja bym się skłaniał, że to, to jest raczej jakieś takie przeznaczenie techniczne.
Tylko dziwnie, dziwnie, że na końcu korytarza, Przemek.
No powiem ci, że tak, ale tu bym też jakoś się nie doszukiwał. Wiesz, dziwniejsze miejsce jest na przykład tutaj, na Schillu, niż tam na, na, na Ludendorffie.
To znaczy?
O, uchwyty. Tak samo jak tam tak też są te uchwyty.
Inne.
Pod, podobne.
Nie. Takich nie ma. Ja tam uchwyty przejrzałem wszystkie. Tam są bardzo fajne uchwyty,
Uchwyty na ścianie tam są.
ale nie takie.
W miejscu, gdzie w kuchni, gdzie kuchnia była.
Kuchnia? Kuk- w kuchni są zwykłe płaskie. Tam teowni-, nie, teowniki chyba, tam są...
No tak, ale to są na, na kotły, na patelnie.
No uchwyt jako uchwyt jest, natomiast jakby nie tego typu, bo, bo chodzi o to, że tam były również takie zawiesia do yy, tego, do, do, do okej.
Okej. Wróćmy do tematu, bo, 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 znowu, bo, bo teraz ja stwierdzam, odpływamy.
Dobra, i teraz Przemek, <clears throat> poczekaj, bo teraz tak. Ja, ja ciągle się czepiam. Zobacz, to miejsce wygląda prawie identycznie jak na, na Ludku. Jest, co prawda wchodzi się z drugiej strony na schody, jest y, klatka schodowa, są drzwi.
Ja wiem, ale czemu to jest? Tak. Bo tamten jest odwrócony.
Okej. Okej. A, to tu wentylator się włączył, ja słucham, co to za dźwięk. No i dobra, i zobacz, mamy drzwi i te drzwi, które się zachowały, są z tej strony. I teraz być może nawet pada teoria, którą wysnuliśmy, a mianowicie teoria, że te pomieszczenie, które było tutaj, czyli to pierwsze, które idzie w tamtą stronę, że ono było całe.
No, pomieszczenie mieszkalne. Mieszkalne to było.
No tak, Ruheraum, to mówię, koszary, że ono było takie duże.
Mhm.
Ono mogło być mniejsze.
Bo było. Raczej było. Tak wynik, ale to dobrze to tam widać, tam gdzie były te ścianki, tak?
Mówisz, że raczej było. Widać. Patrząc na to, to nie mam takiej pewności, Przemek. Tego, do tego pomieszczenia nie doszliśmy ze względu na to, że to pomieszczenie jest przywalone.
Ale bo to... A, tak, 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 tak. Co więcej, prawdopodobnie nie miało takiego okna.
Tak. Istnieje duże prawdopodobieństwo.
Mhm.
I teraz tak, mamy... Dobra, to poczekaj, to teoretycznie... Aha, bo tu jest jeszcze maszynownia.
Tej, do której póki co nie doszliśmy tam.
Przemek. Dalej sobie gdybając i zastanawiając się, toalety tam były na górze.
Tak.
Dalej sobie gdybając, wiesz, że w pomieszczeniu, do którego weszliśmy, może dotykamy właśnie tej ściany? To oznacza, że jest prawdopodobieństwo, że za tą ścianą jest jeszcze korytarz. Nie wiem w jakiej formie, ale...
Istnieje takie podejrzenie. Możemy zaryzykować.
Hmm.
Wyjątkowo się tym razem zgadzam z tobą.
To już nie przesadzaj, że tak się wyjątkowo ze mną zgadzasz, bo się zgadzasz ze mną trochę częściej. No i dobra, <clears throat> idąc jakby tropem, tutaj mamy...
Wyjątkowo. Znaczy wiesz, zacznijmy od tego, żeby to nie zostało nam zarzucone, tak? My tu jakby szukamy podobieństw, ale wiemy, doskonale zdajemy sobie sprawę, że to są dwa oddzielne obiekty. A mając na uwadze, że zostały wybudowane praktycznie w tym samym czasie, stąd te podobieństwa mogą wynikać, tak?
Okej. Znaczy ja bym to nazwał trochę inaczej.
No, no, no.
Oczywiście to, co mówisz tak, ja bym to nazwał tym, że my w tym momencie próbujemy sobie zwizualizować co niektóre rzeczy, jak one mogły tam wyglądać, żeby jakby dokładniej to zobaczyć.
Ja mam to bardzo dobrze zwizualizowane.
A ja mam wyobraźnię.
No ja też.
A dlatego chciałem, chciałem tutaj przyjść, żeby pokazać.
Okej. No dobra, dobra, no wiem, wiem, rozumiem.
Tej części jak gdyby już nie ma.
Bo tam nie ma tych korytarzy. Zacznijmy od tego. Bardzo ważna, bardzo ważna rzecz jest taka, że my tu jesteśmy jakby pośrodku pomiędzy dwoma obiektami.
Mhm.
Z korytarzami dojściowymi od tych obiektów.
Mhm.
Natomiast na Ludendorffie i, i to są koszary dla jednego obiektu.
Wejście było od środka. Mhm.
Troszeczkę inne, inne założenie.
Ale powiem ci, że ja sobie też tak po cichu e, wywnioskowałem koszary dla jednego obiektu, jak sam powiedziałeś.
Mhm.
Obiektów było więcej, a koszar nie ma.
Ale nie wszystkie musiały mieć koszary.
Ej, to możemy powiedzieć, nie wszystkie musiały mieć szyby. Nie wszystkie musiały mieć to.
No i tak właściwie bywało też.
Szukam legend i szukam jak gdyby ciągu dalszego, bo Istnieje, o, istnieje opcja, że ciąg dalszy...
Uważaj pod nogi.
Tak. Istnieje opcja, że ciąg dalszy będzie. Po prostu kolejne poszukiwania e, mogą przynieść zaskakujące wręcz efekty. Co nie oznacza, że przyniosą. Mogą, może to oznaczać, że mogą przynieść. Dobra, Przemek, to mi też rozwiązało. Widzisz, ja bardzo lubię przychodzić w takie miejsca. Zastanawiałem się bardzo mocno, po cholerę pod ścianą są cegły tak głupio poukładane.
Oh.
Ale widzę, że podkład pod umywalki, pod klopy i tak dalej był robiony niedbale. Cegły klejone, układane i dopiero wykładane na zewnątrz kafelki, które...
No, czyli tak jak dzisiaj też się robi.
No, tak po trochę. No bo też z drugiej strony... I tam też jest właśnie kilk- w kilku miejscach są takie elementy, które, które to po prostu powodują. Huh.
Nie wiem, o czym mówisz, to może w o tym odcinku, przy którym mnie nie było. Bo jak ktoś napisał, na pewno się chowałem w krzakach.
Mhm. No na zewnątrz. Przemek boi się wchodzić do zamkniętych pomieszczeń. Jak widać na załączonym obrazku. Nie no, dementuję Przemek pogłoski. No dobrze. Dobrze, to... To mi się troszkę...
Ja wiem, my po prostu musimy prowadzić pracę dalej. To znaczy ty, bo to ja to będę stał w krzakach.
Co ty? Nie będziesz stał w krzakach już. Bez ciebie to ja nie wchodzę.
Tu nie wchodź.
Tu nie wchodź. Krzesełko. Ale...
Ty tyle razy patrz, jak tutaj przechodzili <laughs> ludzie, że aż jest wyślizgane.
No. Nieślizgane na maksa, ale kurczę.
Ale po co? To takie...
Patrzę, patrzę. No szkoda, że tu nie ma szybu, który się...
Nie wiem, do czego zmierzasz.
Można było parę rzeczy zgapić, że tak powiem. No dobra, to, to, to jakby ja sobie zobrazowałem w tej chwili te cegły, które są na łączeniach, po zbiciu łączenia widać cegły.
I to jest widoczne. I to jest widoczne.
Mhm. No właśnie, ściany tak wyglądały.
A czekaj, jaki mam tutaj sufit?
No tu jest okrągły i to...
No to mówi, no widzisz, jednak jest okrągły.
Czyli obydwaj mieliśmy rację. Tylko nie dogadaliśmy się, kto o czym mówił, bo ja mówiłem o dole, a nie o górze.
Mhm, okej, okej.
Świeci.
Świeć panie no, a nie, to nie ta, to nie ta okazja.
To nie ten film.
Nie ten film.
No dobra, <clears throat> dobra. Ja wiem, że może czasami takie zawiechy wam się wydają w naszym wykonaniu, ale to jest bardziej takie rozmyślanie i analizowanie pewnych rzeczy i spajanie ich. Przynajmniej w moim wypadku jest to po prostu spajanie pewnych wątków, które mają mi coś uzmysłowić.
Ja tu wyjaśnię jedną rzecz. Ja czasami nie nadążam nad Tomaszem, także...
No i co?
Dobra.
Jego, czasami jego sposób myślenia jest dla mnie nieodgadniony.
Ale nagle się okazuje, że miałem rację znowu.
Tylko tak, ale to dotyczyło,
Bo... A, a tak, ale za każdym razem, no. No.
ale to nie dotyczyło tego tematu.
Przecież tu też miałem w kilku wypadkach taką dużą rację. No oczywiście, że tak.
Tak, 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 tak.
Przyznali mi kilka razy rację.
Tak.
No tego nie ma akurat na, na ludku.
Jest, ale obok.
Jak obok.
No przecież my tym korytarzem, takim korytarzem, podobnym korytarzem dochodzimy.
No jest równoległy korytarz.
No właśnie, ale jest.
Eee, czekaj, czekaj, bo ja mówię, ja tu próbuję znaleźć analogie pewne. Tu nie ma szybu, tu jest wejście tylko, ale nie ma to, no widzisz. Drugi...
Co ty, ty, ty pierwszy raz jesteś, szukasz tutaj szybu?
Nie, ja szukam... Przemek, ja szukam analogii. Próbuję połączyć pewne fakty, mając przed oczyma Ludendorff, tu nie byłem dawno i nigdy się jakby nie wgłębiałem w niuanse, które tutaj są. W momencie, kiedy...
To jest ten moment, kiedy ja nie wiem, o co mu chodzi.
Dobra, nieważne, Przemek.
Nie obrażaj się tylko.
Chodzi mi generalnie o to, że ja tu próbuję zrobić sobie wizję lokalną i zobaczyć wiele rzeczy, których nie dostrzegałem tam, bo ten obiekt jest na podobnej zasadzie robiony, budowany, tak?
Mm, tak.
W związku z tym teraz już wiem, jak wyglądał korytarz po prawej stronie. Wiem, jak wyglądał ten korytarz, bo on mi był za wąski. Teraz już mi się wszystko układa. Patrząc na przekrój całego pomieszczenia, widzę, jak te pomieszczenia wyglądały.
Okej.
Dla mnie to jest... Ja jestem wzrokowcem. Kurde, <clears throat> w nosie też czasami. <clears throat> Tak. No, e, dobra, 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 dobra. Ja, ja już, ja już jestem, jestem usatysfakcjonowany bardzo. Naprawdę.
Jak ty jesteś szczęśliwy, to ja tym bardziej jestem szczęśliwy.
<laughs> Zaczynam się obawiać o to. E, dobra, to drodzy moi, to było dzisiaj na tyle. Pamiętajcie, że możecie do, na, do nas pisać. E, jeżeli pewne rzeczy były dla was niewyjaśnione, to one się wyjaśnią w tak zwanym międzyczasie.
Nie ma czegoś takiego jak międzyczas.
I co jeszcze?
Mniejszej połowy nie ma.
Ale ciągle większa połowa o tym nie wie. No, <laughs> to tak z klasą było. Dobra, drodzy moi, dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy oczywiście na kolejne. Pamiętajcie o subskrypcjach i, i, i tyle. O.
Wentylatorek się włączył.
No już to stąd nie będzie go słychać.
Dobra.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Cześć!